W dzisiejszym odcinku STWORZYŁEM NAJWIĘKSZĄ PLANSZÓWKĘ AMONG US na świecie. Albo i w Polsce, ale wątpię, że ktoś odwalił coś takiego. Spędziłem kilka godzin, by zrobić całą oprawę graficzną. Spędziłem kolejne kilka godzin, by rozpisać i wymyślić wszystkie zasady. Dlatego ty możesz poświęcić te 10 sekund, by zostawić łapę w górę, by docenić te starania oraz oczywiście suba z dzwonkiem, jeśli jesteś nową osóbką na kanale. Dziękuję serdecznie. <clears throat> Przeliczyłem, czego trzeba w jakiej ilości i zaniosłem to do drukarni, bo w domu ciężko było to zrobić. Później zacząłem wszystko przygotowywać i obklejać dosłownie połowę naszego salonu, a jest on dość spory. Robiłem karty potrzebne do gry, porozkładałem taski oraz przyciski akcji, przygotowałem klimatyczne do Among Us oświetlenie, użyłem figurek, które zrobiliśmy wcześniej w drukarce 3D jako pionki. No i co? Pozostało zawołać wszystkich do gry i przedstawić im zasady.
Okej, słuchajcie, w takim razie rozpoczynamy rundę pierwszą i na samym starcie, zanim w ogóle zaczniemy, chciałbym wam powiedzieć, że na smthstore.pl wreszcie wleciały inne kolory bluz, więc jeśli chcecie taką ładną, piękną bluzę, proszę bardzo, no to wbijajcie na smthstore.pl, kupcie sobie najnowsze wzory, są koks i lecimy w takim razie.
Dobra, pora na zasady na szybko. Jeśli będziecie chcieli dostać wszystkie graficzki i rozpisane zasady, to oglądajcie film do końca. Jako crewmate wygrywasz, gdy wyrzucisz impostora z gry lub gdy każdy z crewmate'ów zbierze 5 tasków. Impostor wygrywa, gdy crewmate'i nie naprawią sabotażu lub gdy wszystkich wybije. Rzut swoją kością widzisz tylko ty. Impostor może wówczas podawać nieprawdziwe liczby. Na przykład wyrzuci 1, a idzie 6 pól do przodu. Gdy staniesz na pole sabotażu, losujesz jedną z 4 kart. Oczywiście nie pokazujesz innym, więc jako impostor możesz fejkować swój wybór i nie mówić jawnie, co wylosowałeś. O 2, gracze mają dwie tury, by go naprawić i wyrzucić 4 lub więcej na kości, by naprawić. Komsy wyłączają możliwość zbierania tasków do czasu naprawienia. Elektryk. Zamykamy oczy i ruszamy się po pomieszczeniu przez 30 sekund. Impostor może wykonać 3 ruchy i robić interakcje z graczami 6 pól od siebie. Reaktor wybucha po dwóch turach. Potrzebne są dwie osoby, które rzucą 4 lub więcej, by naprawić. Są też wenty, medbay, kamera, admin oraz drzwi, które zamykają jedną strefę.
Wylosowałem 3.
No to dobra.
I tak.
Dobrze, brawo Szymek, brawo Szymku, zdobyłeś taska.
Dziękuję, dziękuję.
To w takim razie, widzowie, ja robię losowanie, rolujemy i uwaga, mamy 5. W takim razie udajemy się 5. Gdzie idziemy? W jaką stronę idziemy? Dobra, idźmy za Szymkiem.
No nie, no czemu, no co ty robisz, no?
2, nie, raz, 2, 3, 4, 5. Ja w tym momencie mogę być na adminie, tylko muszę sobie wylosować kością akcji, czy mam powyżej trójeczki. W takim razie ja mam piąteczkę, tutaj mogę zaprezentować i idziemy sobie na admina, popatrzeć na chłopaków z góry i na Ole. Dobra, patrzymy.
Dobra.
O nie, on nas podgląda teraz.
Patrzymy, czy będą fejkować.
Nie patrz tutaj.
Ja nie patrzę, ale on widzi.
Nie patrz tutaj, ja uciekam od was wszystkich. Dziękuję, miło się
A ile wylosowałaś?
Patrzeć, gdzie oni są na całej mapie, używając admina, bo możemy się patrzeć właśnie tutaj, możemy się patrzeć tutaj, jakbyśmy stali na przykład tam, to nie moglibyśmy zobaczyć osoby, które stoją tutaj.
Mi wypadło 6.
Ola wylosowała szóstkę.
Ja mam też 6 oczek. To idę tam gdzie Ola.
Wow! A to, ale po co tak? No przecież będziesz, nie zdobędziesz taska w ogóle. Dobra, trudno, ja nie będę...
Oj, mi się wydaje, że ktoś tutaj troluje chyba z tymi taskami.
Ktoś tutaj troluje gierkę.
Trolują gierkę.
6 oczek.
No 6 oczek?
6. O, idź za nimi.
Niesamowite, nawet pokazuje nam.
Nawet nam pokazuje, a nie musi.
No.
Czy wy jesteście niepoważni? Wy wiecie, jak gra się w tę grę?
Nie no, słuchajcie, waszym celem jest zebrać tasków jak najwięcej. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę z tego. Każdy ma 5 tasków do zebrania, a oni nie zbierają żadnych tasków. Dlatego wydaje mi się, że mamy szansę to wygrać.
No i średnio by się sam zamknąłeś jak już.
W takim razie lecimy z losowankiem. Leo Messi, ratuj mnie, proszę.
Chodzi o to, że ja już wstałam, więc nie dostaniecie tego taska, co
A zrobię sprawdzajkę. Zamykam drzwi.
I to słuchajcie, schodzimy na dół w takim razie. Słuchajcie, przechodzimy przez całą planszę. W ogóle tu jest tego, trzeba połazić tymi polami, że dobra, uwaga, w takim razie rolujemy i mamy, proszę bardzo, piąteczkę. Więc ja w tym momencie udaję się w tą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i mamy...
Czy ty jesteś poważny? Już możesz zmienić kierunek przed tym.
I mamy Stare drzwi są zamknięte.
Ale czemu ty moim ruszasz w ogóle, ludzikiem?
A, to twój! Sorry, gdzie twój stał?
No co ty robisz? No tutaj nad drzwi zam...
Zostałam przy twoim.
Tu?
Jaki chciał wejść na sabotaż z pełną siłą.
Nie, no bo drzwi tu są zamknięte, a tam są taski.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i mam.
A nie, ja nie zamknąłem drzwi. Ja na reaktor kliknąłem, przyszedłem po prostu.
Dobra, mamy taska w takim razie.
Sorry, ja jestem głupi.
Chowamy go do kieszeni i czekamy.
Ale widzicie... Wy nie widzicie tego, bo daleko jesteście.
Ja nie widzę, bo jesteśmy zamknięci, my nie widzimy.
Ale nie zastanawiam się, że Szymek powiedział, że zamknął drzwi, mimo że ich nie
Ja to widzę.
No właśnie.
zamknął.
No bo podobne logo mają.
Ej, patrolujemy to.
Mam kolejna taska.
On coś mówi do kamery daleko, więc miał stać przy ludziku.
Przecież stoję cały czas przy ludziku.
Rolujemy.
A tam macie drzwi zamknięte, czy nie? Nie, macie normalnie.
Tyle.
No, tu są, ale
<laughs> Pokazał do GoPro.
Dobra. 1, 2, 3, tak.
Nie wiem, co się tam dzieje, ale Szymek szepcze do aparatu swojego. Gada coś frajer cały czas.
Co myślicie o moim wąsie?
Halo, kolejna osoba. Dobra, teraz ja
Zapuszczałem jeden dzień.
Roluję.
On to przez cały miesiąc mi się okazywało.
4. Raz, dwa, trzy, cztery. Biorę taska.
Gdzieś się ze mną nie zgadzacie.
Super, drzwi mi się otworzyły.
Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje?
Słuchajcie, otworzyły się drzwi i teraz losuję.
No? Jeden. No to stajesz albo na tasku.
Task zdobędziesz.
Weź sobie z taska, no stracisz jedną turę, Łukasz, no ale musisz taski robić przecież.
A możesz cofnąć do tyłu pójść.
Tu jest.
Do tyłu, no idź tu. Dobrze, dobrze, mądry chłopak.
Dobrze, no to co teraz? Pora na Szymka. Zobaczymy w takim razie, co zrobi Szymek.
Okej. Jeden wylosowałem.
W takim razie pora na mnie. I uwaga, losuję i padło mi jeden. Teraz tak, widzowie, do wyboru mam albo stanąć na sabotaż, albo wziąć sobie taska. No to wiadomo, co robię.
Idziesz na sabotaż.
Idę oczywiście na...
Idę na sabotaż.
Idę na taska oczywiście. Zobaczymy, co później zrobi Szymek. Najbardziej podejrzana osoba.
Ona jest chyba sabotażystką.
Też mi się tak wydaje.
1, 2, 3, 4, tak.
Może się trafi.
Dobra, wyrolowałem. Możecie mi wierzyć lub nie, ale
<laughs> A co jest pod tą piątką?
3, 4,
Nie widzimy, za daleko, za daleko.
Task. Za daleko, no niestety nie widzimy.
To teraz.
Teraz ja, dobra, 4.
No i zobaczmy, co Łukasz zrobi w tym wypadku. Ja bym wziął na twoim miejscu, Łukasz, poszedł.
Wenta, wenta, wenta. I jedyneczkę wtedy.
Nie no, tu mam taska.
I się zabijesz.
Raz, dwa, trzy. Ja biorę taska.
Dobra, git.
To teraz Szymek.
Szkoda, mógłby zginąć.
Szkoda.
Dobra. W takim razie teraz ja. Dobra, wylosowałem 5.
Uj, uj, uj.
Więc idę sobie tam.
I uwaga, mamy dwójeczkę. I ja idę sobie tutaj, w tą stronę.
Nie, czemu ty na sabotaż wchodzisz?
Ze względu na to, że tutaj nie mamy tasków, a tutaj mamy ich od zawalenia.
No i dlatego sabotaż wolisz wejść?
Stary, mamy w cholerę tutaj wszystkiego.
No ale to mogłeś też pójść naokoło.
Ale patrz, oni są tam teraz, a my jesteśmy blisko tutaj. Więc tak naprawdę, więc nie, na chillu naprawimy to wszystko.
No i ty mnie zaraz zabijesz i wygrają. No nie!
Stary, na chillu naprawimy.
Ale to jest sabotażysta, nawet jak nie jest impostorem, to jest głupim crewmate'em.
Na chillu, na... Dobra. Losujemy sobie w takim razie i uwaga, reaktor. Widzisz?
O ciekawe, cześć. Ty stoisz obok reaktora.
Widzisz?
Bardzo dziwne, bardzo dziwne.
Widzę.
Ja idę naprawić.
Tak patrzę, czy nie wyciągasz czasami karteczki z ręki, żeby mnie zabić.
Tak sympatycznie karteczki z ręki?
Też mam jeden.
W sensie na przykład tą karteczkę
Nie, sabotażyłem.
No oszukuję ją.
Tak. Żegnam, Szymek.
Pójdę na pewno.
No to teraz losujesz i jak masz od 1 albo 2, to umierasz.
Mam 6, przeżyłem.
Brawo.
Dobra, teraz ja losuję. Wylosowałem jeden.
Nie, ja myślę, że to specjalnie był ten sabotaż odpalony.
Ja rzucam, mam 4.
Ja już mam 3 taski.
Dobra.
Jeszcze zbierzemy
Dawaj, biegnij do nich.
Raz, dwa, trzy, cztery.
dwa taski i wygraliśmy.
Dobra, w takim razie losujemy. I mamy tutaj szósteczkę. Szymek się już ruszył.
Ja już się ruszyłem.
3, 4, 5, 6.
Ej, gdzieś się ruszył?
Kolejna.
O, i to sobie kolejna.
O, teraz ja? Dobra, może teraz mi się to uda dobiec tam. Dobra, jednak nie, bo mam trójeczkę. Ja idę po taski w takim razie. Hop. Jestem.
Teraz ja, mam trójeczkę.
No, dawaj.
No to mam taska. Tak? Tak. Easy task.
Dobra, rzucam kostką.
Nie chcę nic mówić, ale no nie zostało wam tutaj dużo czasu, żeby mi pomóc z tym reaktorem.
Wcale nie czekasz na nas.
Dobra, raz, dwa, trzy, zwołuję meeting. Ja mam pewne, w sensie teoretycznie nie widziałem na własne oczy.
Ej, wywalmy Łukasza.
<laughs> Wywalmy Łukasza.
Dobra.
Dobra, Łukasz. 3.
Ja kątem oka widziałem, że Szymek nie żyje.
Dobra, Łukasz, przegłosowany zostałeś. Dobra, i teraz tak, w momencie, kiedy jesteśmy po meetingu, wszyscy wracają na respawn. Wszyscy, którzy żyją. Łukasz niestety, no umarł, ale jego kaczka zostaje z nami, bo jak wiecie, pety zostają tutaj, o. W takim razie zaczynamy. I uwaga, jedyneczka. Proszę bardzo, drzwi zamknięte.
O nie, ale szkoda. No i mam 2.
No i gdzie pójdziesz?
No idę tutaj.
No ale jak możesz tu iść? Tu są drzwi zamknięte.
No tutaj, ale nie.
No ale to jest taska ma dużo.
Nie. Jak jesteś zamknięty w kafeterii, bo tu jest jakby kafeteria, to już nie możesz nigdzie wejść przez... dopóki się tura nie skończy. Więc tak naprawdę
No to nowa
W tym momencie mija wam wszystkim tura, więc mamy jeszcze jedną turę, żeby to naprawić wszystko.
To jest bardzo podejrzane.
I uwaga, w takim razie tutaj mamy to za raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, czyli wystarczy, że wylosuję 4 lub 5 i będę mógł pójść naprawić reaktor. Rolujemy w takim razie i uwaga, dostaliśmy szósteczkę. W takim razie wystarczy, że ja sobie tutaj raz, dwa, trzy, cztery i tu miałbym 5, 6, ale ja staję sobie tutaj i w takim razie wykonujemy akcję dodatkową i przekonajmy się w takim razie, czy dostaniemy powyżej. No niestety dostaliśmy dwójeczkę, więc nie naprawiamy reaktora. Teraz wszystko w waszych rękach teraz wszystko.
A reaktor jest
Dobra, a gdzie jest mój reaktor?
Jeśli jeden z was naprawi to, drugi to, no to tak naprawdę reaktor nie wybuchnie. Ale jeśli się wam nie uda, no to niestety, ale impostor wygra. A kto jest impostorem? Nie wiem, może Piotrek.
No, myślę, że na pewno Piotrek. To jest główny podejrzany.
Wyglądam jak totalnie przystojny impostor.
Dobra, no ruchy wszystkie.
No i elegancko ja mam szósteczkę, więc ja idę 2, 4, 6.
Dobra. Okej. I teraz kostka ruchu.
I proszę bardzo, próbujemy.
Kostka ruchu. Cyk, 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 cyk. Wytyfy, Ola, czemu masz dwie brody teraz?
Ma być ile?
Jedna broda.
Jeden albo dwa.
Człowiek ma jedną brodę. No. Masz mieć 4, 4, 5 lub 6.
Zazdrościsz mi, bo mam więcej brud niż ty z włosów. To mam 4.
4. No to zostaje to naprawione oczywiście. Proszę bardzo. Następna osoba.
A gdzie jest kolejny?
Tu jest, tu, w tym miejscu, więc musicie rzucić 2 lub więcej.
Jak 2 lub więcej, jak przed chwilą mówiliśmy 4.
Uwaga.
No nie, tutaj jest.
Mam 3. Mam 3, jestem tu.
Dobra, teraz tylko musisz więcej niż 4.
Dobra.
Nie więcej niż 3.
I teraz musisz więcej niż 3.
Nie patrzcie, nie patrzcie.
Więcej niż 3, Kamil. Właśnie, nie możemy patrzeć, przepraszam.
Mam 1.
Oj, oj, oj.
Nie.
Podejrzane chyba trochę.
Bardzo dziwna sprawa.
A ja ile mam rzucić?
Tak, teraz ty, Piotrek. Musisz rzucić 2 lub więcej, żeby dostać się tutaj i to naprawić.
2 albo więcej teraz. Raz, dwa.
Dobra, mam 4.
Dobra, więc udaj się teraz tutaj.
Dobra. I teraz znowu 4, teraz znowu 4.
I teraz znowu musisz 4 lub więcej.
Nie, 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 nie.
Nie, tu.
Tutaj, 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 tutaj.
Tu staj na reaktor. I teraz naprawiasz reaktor. Musisz przyłożyć tak rękę do tego.
Do tego?
Znaczy, tak w grze się robi, że się
A że nie spadł.
To ja mogę do twojej przyłożyć, bo ja naprawiłam z jednej strony.
przykłada rękę. O, to możecie tak zrobić. To nie będzie takie... I uwaga, zobaczmy.
Jeśli wylosujesz...
Udało się? A ile masz kostek?
4.
No to w takim razie udało się to naprawić. Dobra, no to naprawione. Możemy chillować bombę.
Nie udało ci się.
W takim razie możemy udać się na przykład dalej. I w tym momencie chociażby ja dostaję piąteczkę i mogę chociażby udać się raz, dwa, trzy, cztery, pięć i na przykład odpalić już bez żadnych skrupułów tutaj, proszę bardzo, sabotażyk. I ja w tym momencie mam tutaj elektryk. Elektryk polega na tym, że jeden z was musi odliczać od 30 w dół do zera. Ja mam 30 sekund, albo impostor jakiś, haha, już się przyznałem, bo i tak wszyscy wiedzą, że zabiłem Szymka. Mam 30 sekund na porobienie czegoś i na odciągnięcie ich jak najdalej od tego miejsca tutaj, bo muszę wygrać, pozdrawiam.
Oczy.
Oczy zamykamy w takim razie.
Uwaga! I uszy!
No i uszy.
Start!
Dobrze, w takim razie przejdźmy do następnej tury. Teraz był reaktor, więc kolejna osoba po mnie. Którą jest? Ola.
To jestem ja.
No i co mi powiesz?
Ja nie mogę nic niestety zrobić, ponieważ zostałam brutalnie zamordowana.
No niestety.
Bardzo możliwe, że przez to, bo skończyłam wszystkie taski, więc wolałabym tutaj, wiecie.
No i ja bym chciał powiedzieć chłopaki też jedną rzecz. Ups, zamknęły się drzwi, tak? Przez przypadek zupełnie. Musicie teraz rozkminić, co zrobić. Dobra, w takim razie rozpoczynamy walkę z czasem. Teraz drzwi tutaj są całkowicie zamknięte. Wy, chłopaki, nie możecie wyjść, ale ten pan ma 4 taski, ten pan ma 4 taski. W takim razie uwaga, zaczynamy. No teraz możecie wy tak naprawdę rolować, bo ja sobie zrobię.
Roli, roli, roli. Mam szóstkę, szósteczkę.
Szósteczka, no to poruszasz się 6. W ogóle widzowie, jakbyście pytali, czemu tu jest tyle kartonów, tutaj chłopaki pakują swoje paczuszki do swojego
2, 3, 4, 5, 6. Mam 5 tasków.
Dobra, teraz...
sklepu, a ja pakuję do swojego, więc tak.
Wody, jak wyrzucisz dwójkę, jest koniec gry.
Jak wyrzucisz dwójkę?
Jak wyrzucisz dwójkę, jest koniec gry. Nie, bo są drzwi zamknięte.
Nie, bo drzwi są zamknięte, drzwi są zamknięte, drzwi...
Nie, nie, bo na taski wejdzie, będzie miał 5 tasków.
Tak, drzwi są...
Ja już wylosowałem i chciałem...
Ale nie, bo... A, bo Kamil ma 5 tasków?
Kamil ma 5 tasków.
Ja już wylosowałem i chciałem pokazać, co wylosowałem. Czy wygrałem, czy przegrałem. Mogę pokazać do kamery?
Ile? Tak?
To dobra, pokażę.
No, pokaż. Ile?
Nie!
2.
Co? Tak! Piąty task, piąty task, nie!
I gdzie ty byś... O nie, tutaj by poszedł!
Tak!
Jak? No nie!
Jest, dobrze!
Do dupy!
Ale widzicie, jego zasady pokonaliśmy, jest!
Pokonali moje zasady całkowicie.
I to bez Łukasza.
Więc słuchajcie widzowie, to by było na tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę, za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał koniecznie z dzwonkiem. Położyłem się jak wasz stary na kanapie. Discord GG/Yoshi, polecam serdecznie, wbijajcie, gadajcie sobie z ludźmi, grajcie w Among Usa, zdobywajcie rzeczy za friko, bo warto. Subskrybujcie, bo trzeba. I Instagram Yoshihitomayo. A i miałem wam powiedzieć, skąd możecie pobrać sobie tą całą planszóweczkę. Wystarczy, że wejdziecie na Instagram smtastore.pl, napiszcie mi wiadomość prywatną. Siema Yoshi, chcę planszę. Link do Instagrama znajdziecie w przypiętym komentarzu. No i po prostu ja wam te linki będę wysyłał. Tylko zostawcie followka na profilu SMTH Store, bo dobijamy tam 10 koła, to jest, wiecie, mój merczyk, bardzo wspaniały, bardzo fajny, więc no. Trzymajcie się i siema.